Siemanko, widzowie, właśnie idę na siłkę, na siłownię. Zaraz bym wam pokazała, ale nie wiem. W sensie. Jestem chyba przy starym domku. Tak o właśnie wygląda. To jest nasza siłownia. Przy szkole i przy jaskółce. Ciekawe, co w ogóle jaskółka dzisiaj była na dworze. Jest jakaś 15 coś, a ja będę musiała do 16, a jest jeszcze trochę zimno, ale jest właśnie jeszcze, no już wiosna jest. Dwa bociany już leciały, a ja już jestem na siłce. I zaraz chyba nie. O matko. Myślałam, że już się stuknę w łeb, w głowę. Ale na szczęście nie. Mam się. Jestem na takim krzesełku. A, to jest Kornelka. Będę musiała kończyć, bo będę szła dalej, a tam już teraz z telefonem się nie da. Dobra, pa widzowie.